Busz versus Kubir to seria dziesięciu odcinków, które odbywają się na mapie typu Skyblock. W każdym filmie musimy wykonać pięć zadań podstawowych i jedno zadanie o punkt. Osoba, która na końcu serii będzie miała tych punktów najwięcej, wygrywa dwa tysiące złotych. Jest to czwarty odcinek z tej serii i aktualny wynik to dwa do dwóch. Chcielibyśmy, aby odcinki z tej serii były po części tworzone przez Was, dlatego zachęcamy do pisania w komentarzach propozycji zadań do przyszłych odcinków. Zapraszam również na kanał Kubira, bo filmy z serii Busz versus Kubir pojawiają się na obu naszych kanałach na zmianę. Czyli jeśli ten film jest u mnie, to poprzedni i także kolejny będzie u Kubira. Zachęcam również do polubienia tego filmu, jeśli content tego typu przypada Ci do gustu. Ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Siemano.
Dzień dobry, Busz.
Dzień dobry, albo...
Albo bardziej dobry wieczór.
Dobra, Kubirze, musisz mi odpowiedzieć na parę pytań, bo, bo czegoś nie rozumiem trochę.
Co tam?
Same rzeczy nie znikają bez powodu, więc powiedz mi, gdzie jest moja lawa.
Jaka lawa?
Chciałem w, w ostatnim odcinku, po tym jak skraftowałem moją e, motykę, raczej napieraka motykę, chciałem ją schować obok lawy, obok mojego trofeum.
Mhm.
I jej nie ma. I pamiętam, że była w tym miejscu dokładnie.
Jak to? Nie ma jej?
Nie ma jej? No a kto mógł ją wziąć?
Nie wiem, stary, o co chodzi.
Inny. No, jak nie wiesz? Na pewno ją masz, musisz ją mieć.
Eee, Busz, powiem ci w ten sposób.
Powiem tak.
Ja wiem, gdzie jest ta lawa.
O, to jednak wiesz.
Wiem, gdzie jest, ale powiem ci o tym miejscu dopiero w momencie, kiedy na to zasłużysz.
Cokolwiek. Mhm. Ale... Co to znaczy w ogóle, kiedy na to zasłużę? Co? Kiedy dodam ci punkt za darmo, czy o co chodzi?
<laughs> No zobaczymy, zobaczymy.
Czym jest zasłużenie?
Eee, no nie wiem, zobaczymy.
Ja nie mogę po prostu cię teraz zabić?
Ale ja nie mam tej lawy przy sobie.
Przynajmniej mi dasz satysfakcję, że zniszczyłem złodzieja.
<laughs> I co? Kto, kto teraz zada hit, wygrywa walkę.
No trochę tak jest, ale nie wiem, czy chce mi się tracić tej itemy, więc zrobię tak.
No.
A, bo ty nie masz, ja mam, ja nie mam splinta, to ja może sobie wyspę inną.
Gdzie idziesz?
E, ale itemów mi nie zbieraj.
<laughs>
No i teraz jesteś u mnie na wyspie.
Jest.
Aha, zlagowało mi.
Dobra, masz to wszystko. I co?
Ej, zlagowało mi grę, actually. Dziwne to było strasznie, wiesz, bo no.
Nie no, Busz, powiem ci, gdzie jest ta lawa w dalszej części filmu, ale nie wiem jeszcze kiedy.
No ale trzymam ci za słowo.
Dobra.
Ty masz moją lawę, ale ja mam też coś, czego ty chcesz, co nie? I też, czy masz jakiś, czy jest jakiś inny mleczyk jeszcze oprócz tego mojego?
Co? Co masz?
No nie wiem.
A ja o tym zapomniałem w ogóle, bo ty miałeś... Na start ci się pojawił na wyspie mlecz.
Tak, nie jest nazwany mleczem Kubira, ale swojego mlecza zgubiłeś w Wojdzie.
Zapomniałem o tym. A, zgubiłem w Wojdzie.
W ogóle jak twoja farma prosperuje?
Powiem ci, że rośnie powoli.
Ja w ogóle...
Chciałbym ją powiększyć, więc w sumie pobiegnę sobie zebrać jeszcze trochę dirta z tej wyspy z domkiem. Mamy teraz całkiem sporo tych drzew, przez to, że musieliśmy zrobić drzewkarkę w drugim odcinku, tak?
W drugim odcinku, tak.
No, jeżeli nie widzieliście, to oczywiście zachęcamy.
Teraz leciał... Tak, na moim kanale jest drugi odcinek, ten będzie też na moim kanale, ale ostatni film był Kubira. Więc jeśli chcecie się dowiedzieć, co się wtedy działo, to zapraszamy.
Tak. Bo jeszcze trochę mi brakuje. Brakuje mi dziewięć klocków.
Też u ciebie jest tak gorąco już? Kurde, wakacje czuć.
Tak, jest, no, czy strasznie. U mnie jest dzisiaj chyba ze trzydzieści stopni.
Ja to nagrywam.
I to jest ten moment najgorszy, kiedy w momencie, gdy idę wziąć prysznic, to nie wiem, czy jestem mokry dlatego, bo się umyłem, czy dlatego, bo się już spociłem.
Ja zacznę chyba walić zimne prysznice.
W sumie to jest dobry pomysł, no.
Teraz się opłaca.
Co ty chcesz?
Drugą pochodnię.
No co? <laughs> Dobra, ja idę cię zabić za to, wiesz o tym. Nie!
<laughs> Dobra, widzę, no weź, już nie bij mnie, bo cię zabiję, no.
<laughs>
Dobra, masz te itemy. Proszę, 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 proszę.
Dzięki. O, pochodnie też dałeś, dzięki.
O, pochodnia. Aha, no.
<laughs> Już wraca.
<laughs>
Idź mi stąd. No nie. Prawie. Dobra.
Dostałem hita.
Dobra, zbiorę tą wodę stąd. Okay. Gdzie jest to? O, wziąłem tą wodę.
Dobra, Kubirze.
Co tam?
Co ty na to, że może rozpoczniemy już e, prawidłową część odcinka, czyli zadanka.
Robienie zadań.
No tak, mamy kolejne pięć zadań.
<laughs> Zadania oczywiście braliśmy z komentarzy, także dalej zachęcamy do wysyłania, ponieważ w sumie ta seria trwa dalej tylko w... dzięki wam.
Ej, też teraz pomyślałem, że jest w sumie jeszcze jeden pomysł na zdobywanie jedzenia.
Haha! <laughs> Wędkujesz!
Wiesz, co mi dropnęło?
Pufferfish!
Pufferfish!
Pufferfish. Co to jest?
Paper! Proszę.
Pufferfish?
Pufferfish.
<laughs> Zjem go. Nie no, nie zjem. Ale on ma...
Albo w sumie możesz mi go oddać.
Tak?
No. E. Oddaj mojego pufferfisha.
Dostałeś z, pap... z pufferfisha w głowę.
Dobra, to jest moje kolejne trofeum, pierwsza ryba, jaką wyłowiłem, bo chyba zacznę ich te, tego robić trochę więcej.
Aha, czyli ty masz wędkę, tak?
Mhm.
W sumie ja też sobie zrobię wędkę.
Dobra, pierwszym zadaniem jest przenieść aksolotla na swoją wyspę, okej. Aksolotle wiesz gdzie są?
Okej, to jest... Wiem, pamiętam. Yy, w poprzednim odcinku brałem wodę na nieskończone źródełko z tamtego miejsca i tam przejdę teraz. Busz, czemu ty też tam idziesz?
A gdzie mam iść? Gdzie indziej są aksolotle?
No, ja pierwszy muszę...
A, dobra, dobra.
Nie, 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 nie.
No, uważaj.
Nie rób tego, nie rób tego, nie rób tego, bo mam wiaderko teraz.
Uważaj. Skraftujesz sobie nowe. Aha, tak jesteś.
<laughs> Nie wyszło. Dobra, zerwało się.
Kurde, już klikałem. Dobra, ale co? Yy, sojusz czy nie sojusz?
No sojusz.
<laughs> Dobra, do mojego aksolotla.
Dobra. Siema, axolotle.
Siema. O, co tu robi kurczak?
Bez kitu. Mamy axolotle, e, więc trzeba się wykopać do góry teraz i spróbować nie zginąć.
No ja. Wiesz co kurczak mi dropnął? Aj.
<laughs> Nie masz takiego farta jak ja w poprzednim filmie.
Dropnął. Nie mam.
Nie rób tego. <laughs> Nie rób tego.
<laughs> Dałem radę.
No dawaj, pociągnij.
Dobra.
Nie, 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 nie. Tak to nie. Nie. O kur... Dobra, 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 ja stąd spadam.
Ale prawie, prawie ci wziąłem.
No, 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 prawie poleciałem, ale na szczęście poleciałem do przodu, a nie na bok. Okej, to <laughs> za zadanie mamy pierwsze zaliczone.
Ciekawe to było. Ja jeszcze nie mam, no ale dobra. No teraz już mogę powiedzieć, że mam.
Aha. No tak.
Ej, nie! Nie!
Co? Poleciał?
Na dół. Wypłynął mi. Ja muszę iść po drugiego, bo jeszcze nie mam zaliczonego zadania.
Dobra, niech tu siedzi.
Dobra, dobra, teraz dało radę. A może zrobię to tym.
Nie, no!
Znowu?
Tak.
<laughs>
Bo zapomniałem, że tu jest akurat zrobione w ten sposób, w którym... Ja pierdzielę. Wiesz, że jak teraz zwalę, no to nie, nie zaliczę tego challenge'u?
Koniec serii.
Dobra, Axolotlu, ty da, dasz radę. Ty przeżyjesz, obiecuję ci to.
Już zaliczyłeś zadanie? Zadanie?
Zaliczyłem zadanie.
Okej, mamy kolejne.
Kolejne, stwórz.
Twórz złote jabłko. Okej, czyli znowu musimy się przejść tam, ale czy ja mam żelazny kilof? Czy ja mam jabłka w sumie? Jest pytanie. Nie.
Ja mam jabłka na pewno.
Aha, nie mam żelaznego kilofa. Dobra, idę przepalać to żelazo.
To jabłka się jak robiło?
Złote jabłko jak się robi?
Uuuu.
Dobra, mogę biec tam na wyspę.
A ja przepalam.
Kurczę, ale to dużo tego złota pójdzie.
No właśnie niekoniecznie. Zaraz ogarnę.
Chyba że też jest taki blok złota. O, jest! Dobra, ale ja też chyba nie mam jabłek.
No.
Nie, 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 nie. Nie, nie, nie.
No nie!
Kurczak spadł! No co?
No to nie wiem, jak to się nawet stało.
No sam zleciał. Chyba mu się to nie podobało.
Eee, Kubirze, jak tam twoje wyzwanie?
No. No, jeszcze brakuje mi jednego... Dwóch złota jednak.
Ej, w ogóle teraz użyję sobie pierwszy raz moje zdobycze ostatnio, czyli motyki.
Aha. O kurczę, ale ja będę miał problem z jabłkami, bo ja mam drzewa na tym biomie, na którym rzadko chyba wypadają jabłka.
No dobra, a chcesz może kupić jabłko?
Za co?
Za, za moją lawę?
Nie.
No dobra, to nie będziesz miał. Ja mam, Kubirze, zadanie zaliczone.
Ja w międzyczasie będę sobie powiększał tą moją farmę.
No dobra, no to może jak nie, nie lawę, no to co innego. Co proponujesz za jabłko?
Eee, szesnaście drewna.
Nie.
No to jedno żelazo.
Nie.
Dwa żelaza.
Właśnie się przeszedłem o, po mojej wyspie i znalazłem kolejne jabłko, więc no nie wiem czy...
To za wiaderko.
W sumie wiaderko. Jak w środku jeszcze będzie lawa, to możemy lecieć.
Czyli nie, okej.
No nie wiem, może być wiaderko, no.
To wyrzucamy na trzy, cztery.
Dobra.
trzy, cztery. Nie, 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 nie! O!
Prawie poleciałeś.
Czyli nie robimy wymiany jednak.
No, ty chciałeś mnie oszukać.
To ty chciałeś.
Ty chciałeś.
Rzuciłeś sadzonkę.
A ty nic nie rzuciłeś.
<laughs> Trudno.
No to ja bym wolał mieć sadzonkę niż nic chyba.
<laughs>
Dobra, za dwa żelaza możemy zrobić tego trade'a rzeczywiście.
To dawaj, no.
Proszę.
Dzięki.
Teraz ty. Nie, no nie ma tak.
Ej, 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 weź to. <laughs> Dobra, to ja robię złote jabłko.
No już mam zrobione.
No i zadanie mam zaliczone.
U, kolejne zadanie.
Jest zadanie teraz: zrób tarczę.
Zrób tarczę. To właśnie dostałem od ciebie żelazo.
Aha, ale dobra, ja na szczęście też mam jeszcze.
<laughs> Jakieś proste zadania.
No dzisiaj wyjątkowo jakieś takie proste.
Mi się wydaje, że to jest build-up pod jakieś super ciężkie, no ale nie wiem.
No może tak być. Dobra, ja już zrobiłem tarczę, także e, no.
Już? Aha, okej. Dobra, no to ja lecę zrobić też.
Fajnie, ale niestety już nie mam żelaza żadnego, więc będę musiał chyba się przejść niedługo po jakieś żelazo na tamtą wyspę. To zrobiłeś już?
E, tak, zrobiłem zadanie.
No i mamy kolejne zadanie.
Myślałem, że ty nie zrobisz.
Okej, teraz trochę cięższe.
Okej.
Stwórz łuki traf przeciwnika. Ja nie mam nitek w ogóle.
Bo ja już mam jeden łuk. Zapomniałem, że ja to mam w ogóle. Okej. Pan Kubir.
Siema, co chcesz?
Po co ta tarcza?
A <laughs> co chcesz?
Nic, chciałem, mogę się przejść po wyspie twojej?
Ty masz już łuk, czy nie? Nie, nie możesz.
Jeszcze nie mam e, nitek, bo skończyły mi się, bo zrobiłem ostatnią wędkę, no nie?
Okej. W ogóle teraz łatwiej będzie się nam biło z tymi mobami, jak mamy już tarczę.
To co, rozwalać u siebie te pochodnie?
<laughs> Będzie jak w ostatnim filmie.
<laughs>
Cze- jak ten kurczak wyszedł?
Pokaż, mogę przyjść?
No.
Jak? A bo on jest mały, on może.
No wyszedł sobie.
Jest!
Zbejtowałeś mnie. No to teraz musisz czekać na mnie.
<laughs> No ja się trochę skryję może. A ile?
Może mam w jakiejś skrzynce nitki. Zobaczę.
Dobra, Kubir, teraz będziesz musiał mnie znaleźć, a potem jeszcze trafić. Powodzenia.
Mhm.
Oj, zimno.
<laughs> Tak?
Trochę ta.
Gdzie ty jesteś? Ty jesteś gdzieś w wodzie?
Gdybym tam był, to bym już ci dawno zamurował tą wodę, bo widzę, jak spływasz.
Kurczę. Hmm. Możesz być. A, nie da się tu zrobić watera w ogóle.
No, dobry ząbek, dobry.
<laughs> A jak ty to widzisz? Na której wyspie ty jesteś?
Na swojej.
Okej. A zakopałeś się?
Tifi. Nie. Teraz cię widzę.
O. Jest!
No nie! Jak ty to tak szybko trafiłeś? Dobra, ej, ale G G, G G.
Jest! Dobra, ale, ale szczerze ciężko było, ciężko.
Wiesz, że miałem, wiesz, że miałem wcześniej pomysł, żeby zrobić jakby domek i w środku drzewa jakby wejście i tam mam takie pomieszczenie małe, chodź zobaczyć.
No, no.
Pokażę ci aż je. Jak wchodziłeś tutaj, to ja stałem dosłownie tak, ty mnie nie zauważyłeś.
<laughs> No, no, no.
Ale G G, G G, okej, okej.
Okej. G G, okej. No to... O nie. Zobacz piąte zadanie.
Znowu będziemy pięć godzin budować. Zbuduj mob grinder.
Zbu... Źle powiedziałeś, zbuduj prosty mob grinder, więc może, może nie będzie aż tak źle.
Prosty. Okej, to jest bardzo, bardzo ważne słowo akurat. Nie chce mi się chyba budować takiego giga dużego. To jak się to robiło teraz?
Właśnie ja też kompletnie nie mam pojęcia, jak się robi mob grinder, <laughs> więc może być ciężko. Teraz jak już możemy normalnie robić jedzonko, to przynajmniej nie będziemy musieli spadać do voida.
Bez kitu.
Dobra, no to trzeba zacząć kopać na mob grinder. Stawiam, że trzeba będzie na to wykorzystać dużo kobla.
Ja będę chyba dużo więcej korzystał z drewna niż kobla. Zobaczę, ile mogę z tego drewna, co mam zrobić. Dobra, ja chyba zacznę jednak budować tak.
W ogóle ten kurczak mi cały czas łazi po wyspie, a on już jest duży.
Już nie jest tym takim małym tym.
No już nie. Możecie widzowie napisać w komentarzu, jak mam nazwać tego kurczaka.
Actually skończyłem. Dobra, no to teraz co?
Serio?
No, to się no jeszcze, jeszcze te półpłytki, co mówiłem. Tak teraz sobie myślę, jakie my już te wyspy mamy duże, nie?
Mm. Tak, w porównaniu z pierwszym odcinkiem naprawdę, no, rozwinęliśmy to mocno. A to dopiero w sumie czwarty odcinek.
Tego. Mamy do przejścia w ogóle wejście do netheru i takie rzeczy, nie?
Wchodzić po jakieś wyspy następne.
W ogóle zobacz, co zrobiłem, skraftowałem.
Złote marchewki.
Zjad- jedną, no, na jedną mnie było stać.
Okej, na jedną walkę.
Nie wiem, właśnie zjadłem ją.
Dobra, ja jeszcze muszę zrobić dach i praktycznie już będę ją skończone. Dobra, starczyło, nice.
To już mam skończony?
W sumie to tak, pozostało mi tylko zniszczyć to.
Okej, no to...
Aha, i tutaj muszę uzupełnić ścianę. Działa, <laughs> ale tak bym powiedział, a bo to creeper jest. Tak nie do końca efektywnie, ale... O, a creeper nie wybucha, więc idealnie tutaj zrobiłem.
No,
Także zadanie piąte mam zaliczone.
Kubir, możesz mi oddać trochę e, stone'a?
Wiem, że nie mam stone'a.
A kobla?
A ile?
Pół staka? Coś zażyczyć możesz sobie, no nie?
No dobra, to chcę tak, żeby była dobra cena, żebyś ty też na tym w miarę dobrze wyszedł, bo też mi zależy na, żebyś miał całkiem sporo tych itemów. Więc mógłbym ci oddać pół staka kobla za sześćdziesiąt cztery diamenty.
A skąd mam wziąć diamenty?
<laughs> Wyczarować.
No <laughs> dobra, powiedz prawdziwą cenę.
Za strzały.
No mam akurat dokładnie pięć.
Dobra, masz.
Dzięki. Okej. Dobra, działa. Siadł mob grinder. Trochę nie jest jakiś super ładny, ale działa, to jest najważniejsze. Eee, a może zrobię sobie... Chyba tak zrobię. Diamentowy miecz.
U, co tu? Przecież to nie jest mob grinder, ja tu miałem stać creepery. Dobra, ja też skończyłem.
Chodź zobaczyć sobie mój, mój mob grinder najpierw, potem sobie swój zobaczysz, zobaczymy, który jest bardziej wydajny.
Mhm. Okej, co ty tu masz?
Proszę wejść, tylko nie podchodź za blisko.
<laughs> Czemu?
Ja nie wiem, tak jakoś mi się wydaje, że może być nie za ciekawie. Chodź tu, już sobie, już, już sobie porobiłeś, już sobie porobiłeś, chodź, chodź.
No ja biję je. No dobra, no mogę ci zaliczyć, to działać.
Dobra, teraz ja przyjdę do ciebie, bo w sumie nie wiem, czy tobie będę mógł to...
Eee, no. No działa, nie?
Ten...
<laughs>
No grind, grind, mob grind.
O, działa, zobacz, chodź, chodź.
Dobrze, Kubir. O, widzę, widzę go, ale jest dzielny.
No, działa.
Jest.
No, czyli mamy zadania zaliczone i mamy również...
Dobrze, dobrze. No.
Nie?
Zadanie o punkt.
Zrób waterskill z najwyższej kratki jako pierwszy. Jezus, to znowu musimy kopać nie wiadomo ile.
Ej, bez kitu.
Chciałbym jak najszybciej to zrobić, ale w sumie nie da się tego zrobić szybko przez to, że nie mamy aż tylu bloków. Zresztą nie wiem, czy masz tyle, czy nie.
Na razie nie mam, no.
Ja nawet nie wiem do końca, na która kratka jest y, maksymalną teraz.
Nie wiem, czy najwyższa teraz nie jest jakaś trzysta czy coś takiego.
Kto pierwszy zrobi, zdobywa punkt. Więc niekoniecznie osoba, która jako pierwsza zrobi tą swoją wieżę na tą kratkę, zrobi water skilla, nie? Więc
No tak, trzeba jeszcze zrobić water skilla rzeczywiście.
nie wiem, ile staków kopać.
Dwa staki drewna to jest sto dwadzieścia osiem, sto dwadzieścia osiem kratka, ale potrzebujemy cztery staki drewna, żeby dostać się od zera do dwieście pięćdziesiątej szóstej kratki, czyli potrzebujemy około sześć, sześciu staków drewna, albo pięciu. Trochę jest presja, nie powiem, że nie.
Troszkę jest. dwa dwa jest teraz.
Jest o, walka o...
Kto będzie miał przewagę? Ostatnim razem ja miałem przewagę.
No zaraz będę się budował, nie wiem jak ty.
No ja za niedługo też.
Pomyślałem o jednej rzeczy.
Nie, zaraz siekiera mi padnie. Padła, no nie. Dobra, szybko.
Ja mogę już to robić? Wierzę, jak tam twój ten?
Nie. Się już budujesz do góry?
No jeszcze nie, ale... Teraz już tak.
No to będziesz miał dużą przewagę niestety. O, z liści. Też dobry pomysł.
<laughs> No właśnie tak sobie o tym pomyślałem, że ja swoich dwóch żelaza zrobiłem te nożyczki.
Szkoda, że ja nie mam żelaza. Jednak mam.
Ja jestem sto czterdziesta piąta kratka już.
Dobra, dobra, dobra.
Jest, to będzie naj, najbar- największa presja waterowa w życiu chyba.
Dobra, wystarczy tyle. Teraz trzeba zabrać wiaderko z wodą.
Kubirze, popatrz się do góry.
No widzę. Czekaj, bo cię, ciebie nie widzę jedynie. Aha, tylko... Bo ja taką jedną ważną rzecz zauważyłem, o której nie wiem, czy ty wiesz.
Hmm, chyba wiem, o czym mówisz, no.
Lecę do góry. Kurczę, ja nie odłożyłem itemów. Co to było? Strzeliłeś?
Nie, patrzę się tylko. <laughs>
Co? <laughs> A strzelasz ty! Ja pierdzielę. Ale to jest stresujące. Ani razu nie trafiłeś. Na której jesteś kratce?
dwieście dwudziestej czwartej.
Mhm.
Czy dwieście pięćdziesiąt.
Trafiłeś! Ile ty masz tych strzał?
O, trafiłem znowu. No, dwadzieścia.
No.
O kurde, nie renderuje mi się świat.
Wcześniej nie miałem. No, to będzie przerąbane.
O nie.
Kurczę, szkoda, że nie odłożyłem itemów. Ja mam tyle itemów przy sobie.
Czy ja wiem mniej więcej gdzie skakać, ale w ogóle <laughs> buduję się obok skrzynki, do której e, najprawdopodobniej będziemy szli w następnych filmach.
Bez kitu. Kurczę, szkoda, bo kusi, żeby otworzyć to, jak jestem tak blisko.
Już jestem na limicie. Nie wiem, czy będę to robił od razu, czy nie. Dobra, chyba próbuję.
Próbujesz?
Lecę.
Lecisz. Nie zrobisz.
Nie, nie zrobię. Zrobiłem! Na farmę! Dobra, zadanie zaliczone. Teraz ty to musisz też zrobić na Kubirze. Dobra, nice, mamy punkt. Ja pierdzielę, jakbyś zobaczył, jak to wyglądało. Ja myślałem, że chciałem polecieć na któryś z tych bloków, <laughs> a poleciałem na swoją farmę.
No nie, to ja nie muszę tego zrobić.
No nie musisz, ale jak chcesz, to możesz zrobić, no. Moim zdaniem warto tak się przetestować, bo to jest dosyć takie fajne, no. Chcesz robić watera?
No idę, idę.
No czekam na ciebie, ja już punkt mam, więc...
Eee. Chciałem odłożyć itemy, skoro i tak już masz punkt z tego, no to czemu mam je tracić, nie? Bez sensu, jeżeli bym nie zrobił.
No. Kubir, a co z moją lawą w ogóle?
<laughs> Kurczę. Co, z lawą?
No z lawą, mówiłeś, że jak zasłużę, no to teraz zdobyłem punkt, to chyba zasłużyłem na moją lawę.
No nie wiem.
Okej. No to lecę. Próbuję zrobić tego watera. Może mi się uda.
Okej, okej.
Dobra, próbuję. O kurczę, nic nie widzę. O nie! Prawie do Voida spadłem! O kurczę, spadło mi wszystko.
Stąd. Ale większość temu poleciała.
No niestety.
A ty w końcu tego nie odłożyłeś, czy co?
No nie wszystko. Odłożyłem tylko takie poboczne rzeczy. Kurczę, no to lipa. Dobra, muszę zrobić toolsy w takim razie.
E, Kubir, ale no skończyłem challenge, wygrałem challenge, gdzie jest moja lawa? To już...
Busz, ja ci powiem w ten sposób. Lawa jest wysoko.
Lawa jest wysoka. Że tam?
Powodzenia. <laughs> Powodzonka.
A ty mi zosta- dzięki za ten, za zostawienie tego.
Spoko, spoko.
A, nie zostawię jej za bardzo, no ale... Dobra, jakoś się będę wspinał. A co ty robisz?
Nic.
Okej. Ile tego jeszcze? A, dopiero na setnej kratce jestem.
Jak ci idzie?
Całkiem dobrze, no. Powoli się wspinam, dwieście czterdziesta kratka. Jeśli mnie oszukałeś, to zginiesz na pewno. I zniszczę ci yy, twoją koblarkę, po prostu wezmę swoją lawę stamtąd.
Nie oszukałem cię, Busz. Nie oszukałbym cię.
Wierzę ci na słowo.
To była bardzo dobra taktyka z mojej strony.
Co ty zrobiłeś?
Nie wiem.
A, okej. No zaraz się dowiem. Pamiętam, gdzie dokładnie wszystko zostawiłem. Jeśli mi coś ukradłeś, to... Okej, rzeczywiście. Jest lawa.
Jest?
Szanuję, szanuję.
No spoko, spoko.
Dodatkowo jeszcze zrobię watera. Albo w sumie nie. Mam zbyt, zbyt, zbyt...
<laughs> Spadła być ta lawa do Voida.
Zbyt atrakcyjne itemy mam. No i gicior. Gdzie ty jesteś?
Na swojej wyspie.
Mogę przejść?
No to.
Nic.
Po co tu przyszedłeś?
Tak o, przejście. E, sporo masz tą farmę w sumie.
No mam, mam.
Mogę zwiedzić twój domek na drzewie na przykład?
Ale po co?
Dzięki. A nie wiem, tak o.
<laughs> Ale po co? Nie możesz.
Zrobiłeś to.
Odzyskałem co moje.
Okej. Masz hita i zostań tam do końca życia.
<laughs> Nie, dzięki.
No dobra, może fair, może nie fair. Nie zależy mi za bardzo na tym meczyku, tak to przynajmniej mamy oboje to, co chcieliśmy. No i git. Ja wygrywam, jak na razie. Mamy trzy dwa.
Niestety nie udało mi się utrzymać tej pozycji z jednym punktem do przodu. I teraz muszę odrabiać.
Mhm, bo ją przejąłem.
No...
No, żeby wygrać musisz teraz jakby albo dwa pod rząd wygrać, albo nie wiem co.
No tak, ale przed nami jeszcze trochę filmów, także myślę, że na spokojnie mi się uda wygrać całą serię z przewagą paru punktów na pewno.
Zobaczymy, zobaczymy.
Zobaczymy.